Procedurą odbyłem po naszym posiedzeniu Komisji Głównej, skontaktowałem się z panem Macedońskim, zapytałem go i otrzymałem pozytywną opinię, stąd zgodnie z procedurą przedstawiam teraz projekt uchwały. Chciałbym, żeby ten projekt dzisiaj został zaakceptowany przez Państwa i wprowadzany w trybie nagłym na sesję 10. Czy w tej sprawie, czy są jeszcze jakieś inne wnioski? Nie widzę. Kto z Państwa radnych jest za wprowadzeniem tego mojego wniosku dotyczącego honorowego uchwały w sprawie honorowego obywatelstwa? Dziękuję. Kto jest przeciw? Nie widzę. Kto się wstrzymał? Nie widzę, czyli jednomyślnie żeśmy przyjęli. Szanowni Państwo, przechodzimy do punktu kolejnego, uzgodnienie porządku obrad sesji Rady Miasta, planowanie na środę 10 września. Zaproponowany porządek uwzględnia wszystkie wskazania prezydenta. Ponadto w porządku umieszczono uchwalane w trybie jednego czytania projekt prezydenta w sprawie uchwały w sprawie ustalenia rozkładu godzin pracy krakowskich aptek. W punkcie 26 projekt prezydenta w sprawie udzielania dotacji miejskim instytucjom kultury. W punkcie 27 projekt grupy radnych w sprawie zmian statutu miasta. Wstępna propozycja porządku została Państwu przekazana pocztą elektroniczną pocztą elektroniczną w piątek 29 sierpnia oraz przed posiedzeniem doręczoną w Starowinie.
Cześć, komisji
Czy są ewentualne propozycje zmian lub uwagi do zaproponowanego porządku obrad? Proszę Państwa, w dniu dzisiejszym otrzymałem wniosek Klubu Radnych Prawa i Sprawiedliwości o uwzględnienie w porządku obrad sesji Rady Miasta w dniu 10 września, czyli na najbliższej sesji, informacji prezydenta na temat realizacji uchwały w sprawie pozytywnego programu zmian krakowskiej edukacji na lata 2013-2014 podjętej 12 czerwca 2013, a następnie zmienionej uchwałą z 18 grudnia 2013. Paragraf 4 tej uchwały według opinii wnioskodawców nie został zrealizowany. Przewiduje przedstawienie przez pana prezydenta Radzie Miasta informacji z wykonania uchwały dwukrotnie w ciągu roku, pierwsze półrocze do 31 lipca, za drugie półrocze do 31 stycznia. Mimo że od podjęcia pierwszej uchwały minął rok i 2 miesiące, do chwili obecnej radni nie zostali zapoznani z realizacją uchwały. To jest, czytam wniosek, który Państwo złożyli. Czy są jeszcze jakieś wnioski dotyczące porządku obrad? Nie widzę, mamy tylko ten jeden wniosek. Otwieram dyskusję. Czy ktoś z Państwa radnych w tej sprawie chce zabrać głos? Znaczy, ja mam tylko taką wątpliwość, że dotychczas nigdy nie było informacji prezydenta na sesji, bo rzecz dotyczy nie tyle informacji pisemnej, ile informacji ustnej, rozumiem. Nie było czegoś takiego, żeby prezydent składał informację z realizacji uchwały na sesji. Takie rzeczy odbywały się pisemnie, czasami na posiedzeniach komisji, które dyskutowały na temat realizacji danej uchwały. Więc byłby to pewnego rodzaju ewenement. To jest z mojej strony takie stanowisko. Czy ktoś z Państwa radnych chce zabrać głos?
Mogę uzupełnić tylko.
Pani, bardzo proszę.
To jest tak, wyraźnie jest w uchwale napisane, że przed Radą Miasta. Więc posłanie informacji pisemnej do radnych nie jest wyczerpaniem tej formuły. To jest pierwsza sprawa. Zatem to, że w tej chwili nie ma takiego zwyczaju, nie znaczy, że takiego nie było. Przeglądałam sobie wcześniejsze ustalenia i wypełnianie zapisów uchwał z poprzednich kadencji i były takie zwyczaje, jak również były podejmowane uchwały, które mówiły o tym, że Rada przyjęła do wiadomości. Więc proponowałabym, żeby wrócić do tego zwyczaju, który wydaje mi się dobrym zwyczajem, chociażby dlatego, że w tej informacji pisemnej znajduje się bardzo wiele, powiedziałabym wręcz zakłamań i chciałabym, żeby zostały wyjaśnione.
Szanowni Państwo, my uchwalamy dość sporo uchwał kierunkowych i w każdej piszemy o obowiązku raportowania z realizacji Radzie Miasta Krakowa. Dotychczas odbywało się to, jak mówię, w sposób pisemny. Czasami było to przedmiotem obrad komisji, choćby ostatnia dyskusja na Komisji Innowacji co do stanu realizacji uchwały tej kierunkowej, ale no oczywiście Rada może wszystko, natomiast są też uchwały, przypomnę na przykład uchwała dotycząca rewitalizacji, która ze względów ustawowych wymaga przyjęcia informacji przez prezydenta, ponieważ dotyczyła wyboru tam dzielnic do realizacji, w związku z tym no, ustawa nas zmuszała do tego, żeby pewne informacje przyjąć.
No, wszystko nie może.
Natomiast ja nie przypominam sobie praktyki przyjmowania informacji. Weźcie Państwo uwagę, że mamy około kilkudziesięciu uchwał kierunkowych i prawie w każdej jest wpisane raportowanie nie przed komisjami, tylko przed Radą, bo to znaczy, że każdy radny ma prawo dostać tą informację, a nie tylko członkowie komisji, nie wiem, edukacji czy sportu, czy... Pan radny, tak, bardzo proszę.
Dziękuję, panie przewodniczący. Myślę, że pierwsze, że rzeczywiście ta sesja, tak jak dzisiaj Państwu powiedziałem, że nie będzie najszybszą sesją, chyba że zostanie uzupełniona, a więc dobrze by było, żeby ten punkt się znalazł i między innymi z tego powodu, że jednak dotyczy to wydatków w naszym budżecie, które są bardzo znaczące.
No nie wyjaśnię. Trzy czwarte to jest Ja tu jest kwestia informacji. Jest w sprawie 42. Pisemna informacja była i myśmy tylko jednak nie było to tylko pisemna.
Myślę, że w tym momencie nic nie stoi na przeszkodzie, żebyśmy w takim razie wysłuchali.
Znaczy ja jeszcze, bo tego nie powiedziałem, a w zasadzie powinienem powiedzieć przy prezentacji sesji.
To jest na pisemne, także na pisemie.
Otóż na początku sesji chcę, żeby wystąpił pan dyrektor Niezabitowski, ponieważ dowiedzieliśmy się, to o tym kiedyś informowaliśmy, że latem tego roku minęła dokładnie 750.
Też ja bym się nie.
rocznica pierwszego dokumentu stanowiącego o Radzie Miasta Krakowa. W 1267 roku, 64 roku powstał pierwszy dokument sygnowany przez ówczesną Radę 750 lat temu. Nie robimy z tego wielkich uroczystości. Tym niemniej chcemy, aby początek Rady, początek tej sesji 10 Był poświęcony takiej krótkiej informacji na ten temat z pewną niespodzianką, którą też Państwo przy okazji dostaniecie, dotyczącą tego właśnie faktu.
To będzie na sesji, tak?
Na początku to będzie 10 minut, to nie będzie jakaś wielka rzecz, znaczy w sensie czasowym, natomiast w sensie informacyjnym myślę bardzo ciekawa rzecz, no bo miło wiedzieć, że się ma 750 lat. Ale to jest zupełnie inna kwestia, to tylko a propos, bo to powinienem na początku wam powiedzieć. Także planuję i będę prosił Państwa o to, że jeżeli dzisiaj na Komisji Głównej przyjmiemy inicjatywę uchwałodawczą w sprawie honorowego obywatelstwa, żeby Państwo pozwolili wprowadzić to, czyli zebrać podpisy w trybie nagłym na sesję, no po to, żeby potem jeszcze móc odbyć posiedzenie sesji uroczyste poświęcone nadaniu honorowego obywatelstwa, jeżeli taka będzie wola Rady. Stąd, ale to będzie akurat drobna sprawa i będę prosił Państwa o włączenie się. Proszę Państwa, mamy wniosek. Pan radny Wojtowicz.
Czy jeśli można, do porządku, tak?
Tak, bardzo proszę.
Nie znalazłem w porządku obrad projektu uchwały w sprawie zmian w strefie płatnego parkowania. Takie zapowiedzi były ze strony pana prezydenta, w jego imieniu ze strony pana dyrektora ZIKiT-u. Czy pan dyrektor coś w tej sprawie wie?
No, jak nie ma, to nie ma.
Znaczy nie, ale czy po prostu będą zgłaszane jeszcze w trybie prezydenckim teraz do końca tygodnia? Nie ma pan informacji żadnej. Okej. To jest jedna rzecz. <clears throat> A druga sprawa, tak mi się wydaje, że trochę bym przestrzegał przed takim kierunkiem, gdzie będzie sprawozdanie składał prezydent z uchwał kierunkowych. Obawiam się, że mogą to być bardzo krótkie sprawozdania, ponieważ jak sama nazwa wskazuje, uchwała kierunkowa jest kierunkiem wyznaczonym. Pytanie tylko, czy nie dowiemy się, że prace trwają i że kierunek jest taki, a nie inny, żebyśmy tylko nie...
No, mogą być bardzo długie, panie radny, to też może.
Może być. No daj Boże, żeby były długie, bo wtedy przynajmniej mielibyśmy jakąś merytoryczną odpowiedź, ale ja się obawiam tego drugiego niestety, ale no taka jest dzisiaj rola Komisji Głównej, żeby tak przedyskutować, ale skoro jest wola też radnych, no to
Tam jest racja.
Bardzo jeszcze.
będę traktować.
Tam nie była kwestia tylko informacji, tam jest również możliwość dyskusji. Dlatego nie wydaje mi się, żeby to był krótki punkt.
Nie, tylko mówię o samych uchwałach kierunkowych, no one jakby nie mają mocy uchwały tak zwanej do zrealizowania, czyli prawa, tylko są kierunkiem wyznaczonym i tutaj to już zostawiam, no ale okej.
No jasne, ale to już tutaj... Szanowni Państwo, jest wniosek Klubu Radnych Prawa i Sprawiedliwość o wprowadzenie do porządku obrad tego punktu wraz z dyskusją. Kto z Państwa radnych jest za tym wnioskiem? Dziękuję. Kto jest przeciw? Pani liczy, bo tu ma znaczenie. To. Dziękuję. Kto się wstrzymał? Jedna osoba. 4 za, 7 przeciw, 1 wstrzymujący się. Rada nie zdecydowała na wprowadzenie tego punktu.
Komisja.
Przepraszam, komisja, bardzo jasne, komisja. W związku z tym stwierdzam, iż porządek obrad został uzgodniony z Komisją Główną. Porządek zostanie poszerzony o projekty uchwał zgłoszone przez prezydenta w trybie artykułu stosownego ustawy o samorządzie gminnym, o czym przewodniczący obradu powiadomi Radę Miasta po rozpoczęciu sesji. Przypominam, że na początku sesji będzie ta informacja, będzie taki krótki wykład pana dyrektora Niezabitowskiego.
Z taką małą niespodzianką będą także wystawione no, wiekowe pamiątki tej rady właśnie z tego okresu. Ten dokument także, który w 1264 roku został przez ówczesną radę napisany i podjęty. Szanowni Państwo, kolejna sprawa. Inicjatywa uchwałodawcza Komisji w sprawie nadania honorowego obywatelstwa Stołecznego Królewskiego Miasta Krakowa. Szanowni Państwo, na części niejawnej posiedzenia w dniu 27 sierpnia Komisja Główna przyjęła wniosek w sprawie nadania honorowego obywatelstwa Stołecznego Królewskiego Miasta Krakowa panu Adamowi Macedońskiemu. Informuję Państwa, że pan Adam Macedoński wyraził zgodę na przyjęcie tytułu. Propozycja projektu uchwały została przekazana członkom komisji w dniu dzisiejszym pocztą elektroniczną, a kserokopię rozdano przed posiedzeniem. Czy są uwagi na temat przekazanego projektu? Jeżeli nie ma, to bardzo proszę o przegłosowanie. Kto z Państwa radnych jest za tym, aby komisja wystąpiła z tym projektem uchwały? Bardzo proszę, kto jest za? Chyba jesteśmy jednomyślni. Dziękuję. Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Jednomyślni. Komisja Główna wystąpi z inicjatywą uchwałodawczą w sprawie nadania panu Adamowi Macedońskiemu honorowego obywatelstwa Stołecznego Królewskiego Miasta Krakowa. Bardzo proszę też Państwa radnych o wspomożenie mnie przy zbieraniu podpisów, żeby tą sprawę na początku sesji jako pierwszy punkt wprowadzić. Szanowni Państwo, bardzo proszę też o przypomnienie radnym o konieczności złożenia oświadczeń majątkowych do 21. Informuję też, że 28 sierpnia 2014 wpłynął wniosek Krakowskiej Fundacji Filmowej o przyznanie panu Joramowi Grossowi tytułu honorowego obywatela miasta Krakowa. Nie będę w tej sprawie zapytywał, bo to jest sprawa świeża. Zobaczymy, czy co Państwo członkowie komisji w tej sprawie się odniosą.
Przepraszam, jakie imię?
Joram.
Jora.
Joram.
Jora, raz.
Dobra, Szanowni Państwo, nie, proponuję nie rozwijać tego tematu. Proszę Państwa, proponuję nie rozwijać tego tematu, bo to jest sprawa wewnętrzna.
Kolega mąż Stanisław.
Oświadczenia i komunikaty. Czy są jakieś sprawy, które Państwo... Pan radny, bardzo proszę.
Ja, proszę Państwa, już co prawda zapowiadałem podczas ostatniej sesji informację odnośnie wyjazdowego posiedzenia Komisji Infrastruktury w najbliższym, tak powiem, posiedzeniu, czyli 8, ale chcę tylko jeszcze raz Państwa prosić, jeżeli są osoby spoza komisji, ja nie dostaję zaproszeń, że wyjazd jest o godzinie 13, trzeba do czwartku zgłosić, że tak powiem, się do pani Beaty Czepiec, to jest sekretarz komisji, ponieważ będziemy zamawiali busa i mówię do osób tych, które są spoza komisji, bo wszystkie osoby, które są uczestnikami, dostaną zaproszenie i dokładną informację co do godzin, czyli do godziny, znaczy 15 w czwartek proszę wszystkie osoby radnych czy nieradnych o skierowanie się do pani Beaty Czepiec z informacją, że chcą wziąć udział w takiej komisji, także bardzo proszę. Nie będzie można indywidualnie wejść, trzeba mieć tam zezwolenie, także osoby, które przyjadą, też proszę o punktualne przyjechanie, bo 8 O godzinie.
Kiedy to jest? Proszę jeszcze raz przypomnieć.
Trochę się zmienia godzina niż normalnie, ponieważ potem mamy komisję planowania, musimy dojechać, przyjechać. Godzina 13:30 zaczyna się komisja już tam na miejscu, na spalarni, a o godzinie 13 wyjeżdżamy stąd.
Na spalarni.
Czyli 13 u nas.
Tak jest.
Wojtek, a nie da się zrobić tak, żeby tam jakaś lista była? Wiesz, przejechać całe miasto na pół godziny będzie ciężko.
Tam będzie problem, bo to jest teraz...
Ale wiesz, no
Jana Pawła jest...
Ale jaką godzinę? Nie rozumiem.
Że pół godziny może nie wystarczy.
jakaś lista, żeby była, bo wiesz, przyjechać ze Śródmieścia na koniec Nowej Huty praktycznie punktualnie będzie problem, nie?
No nie, ale to ja rozumiem, że wszyscy ci, którzy chcą indywidualnie, to na 13:30 dojadą. No.
No ale samochód może nie dojechać.
Jaki który samochód?
Bo ten urzędnik.
Dojedziemy, dojedziemy. Jak będziemy 13:40, to wszyscy ci zajdą.
To przecież nic się nie stanie, dokładnie. A poza tym nawet jak się spóźnią, to przecież nic się nie stanie.
Proszę o tylko punktualny przyjazd osób, które przyjadą indywidualnie.
Trzeba jechać
Szanowni Państwo, to tyle, jeśli chodzi o Komisję Główną. Następne posiedzenie 15 września o godzinie 15 w tej sali.
ciepłowniczą, jechać lisem. Jechać lisem chyba będzie najprościej.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.